Bycie obrażanym jest jednym z najbardziej nieprzyjemnych doświadczeń w życiu. Złośliwe słowo może trafić nas jak strzała, przyspieszając bicie serca i napełniając nasz umysł gniewem lub smutkiem. W takich chwilach naturalną reakcją może być kontratak lub poczucie zranienia. A co jeśli powiem ci, że istnieje lepsza droga? Mądrość Zen uczy nas, że nie na każdy atak trzeba odpowiadać obroną i że istnieją wyższe sposoby radzenia sobie z obelgą, nie tracąc wewnętrznego spokoju. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk Lubię to, ale zrób to tylko wtedy, jeśli zgadzasz się, że mądrość jest cenniejsza niż złoto. Jeśli to możliwe, zostaw komentarz. Mądrość rozświetla życie. Teraz opowiem Ci krótką historię na ten temat, która pomoże Ci lepiej zrozumieć dzisiejszą lekcję i nauki. Następnie ujawnię 8 rzeczy, których mędrzec nigdy nie robi, gdy jest obrażany. Jeśli chcesz nauczyć się zachowywać spokój w obliczu krytyki i obelg, zostań ze mną do końca. Wyobraź sobie, pewnego razu młody wojownik wyzwał starego mistrza Zen na pojedynek. Był znany z tego, że prowokował swoich przeciwników, aż tracili cierpliwość i atakowali go w gniewie. Gdy tak się działo, unikał ciosów z łatwością i skutecznie kontratakował. Tak bardzo ufał tej strategii, że wierzył, iż nikt nie potrafi oprzeć się jego prowokacjom. W dniu pojedynku, otoczony uczniami i ciekawskimi widzami, młody wojownik rozpoczął swój zwykły plan. Obrażał mistrza, kpił z jego wyglądu, podważał jego mądrość i robił wszystko, aby wywołać w nim gniew. Jednak stary mistrz pozostał całkowicie spokojny, niczym niezachwiana skała podczas burzy. Wojownik zwiększył swoje prowokacje, krzyczał, wytykał wady, ośmieszał jego wiek i kontynuował przez wiele godzin. Mimo to mistrz nawet nie mrugnął. Zmęczony i pokonany przez coś, czego nie potrafił zrozumieć, młody wojownik poddał się i odszedł. Zaintrygowani uczniowie zapytali mistrza: Mistrzu, jak udało ci się znieść tyle obelg bez reakcji? Mądry człowiek uśmiechnął się spokojnie i odpowiedział: Jeśli ktoś oferuje ci prezent, a ty go nie przyjmujesz, do kogo on należy? Uczniowie zastanowili się i zrozumieli, że obelga rani tylko wtedy, gdy ją przyjmujemy. Mędrzec nie chłonął negatywnej energii i właśnie dzięki temu wygrał bez walki. Teraz pokażę ci 8 rzeczy, których mędrzec nigdy nie robi, gdy jest obrażany.
Numer 1. Nie odpowiada obelgą na obelgę. Kiedy ktoś nas werbalnie atakuje, naturalnym odruchem jest oddanie tym samym. Jednak to tylko podsyca konflikt i sprowadza nas do poziomu osoby, która nas obraża. Mędrzec rozumie, że odpowiadanie gniewem tylko pogarsza sytuację i odbiera wewnętrzny spokój. Zamiast tego wybiera milczenie lub spokojną odpowiedź. Obelga jest jak płomień, który karmi się reakcją drugiej osoby. Jeśli oddasz cios, tylko dorzucasz drew do ognia. Mędrzec wie, że gniew drugiego człowieka to nie jego problem i że angażowanie się w negatywną energię przynosi jedynie emocjonalne wyczerpanie. Nie czuje potrzeby udowadniania czegokolwiek temu, kto go obraża, ponieważ wie, że prawdziwa siła tkwi w samokontroli. To nie oznacza biernego akceptowania braku szacunku, ale raczej posiadanie rozeznania, aby nie wpadać w emocjonalne pułapki. Jeśli ktoś cię obraża, mędrzec zachowuje spokojną postawę i nie pozwala się zatruć negatywną energią. Często milczenie dezorientuje agresora, ponieważ bez odpowiedzi obelga traci swoją moc. Ten, kto pozostaje spokojny w obliczu ataku, pokazuje prawdziwą siłę. Odpowiedź pełna równowagi i mądrości nie tylko zachowuje twój spokój, ale także rozbraja tego, kto próbuje cię zranić. W końcu najlepsza odpowiedź na zniewagę to nie zniżanie się do poziomu tego, kto ją wypowiada. Numer 2. Nie bierze obelgi do siebie. Obelga mówi więcej o osobie, która ją wypowiada, niż o tej, do której jest skierowana. Mędrzec rozumie, że negatywne słowa kogoś są często odzwierciedleniem jego własnego bólu i frustracji. Nie przyjmuje krytyki jako absolutnej prawdy o sobie. Gdy ktoś obraża, często projektuje swoje własne lęki i nierozwiązane emocje. Mędrzec wie, że nie musi nosić tego ciężaru, ponieważ zniewaga ma moc tylko wtedy, gdy zostanie przyjęta. Rozumie, że każdy postrzega świat przez pryzmat swoich doświadczeń i że często atak werbalny jest jedynie odbiciem wewnętrznych zmagań osoby, która go wypowiada. Nie biorąc rzeczy do siebie, mędrzec zachowuje spokój i nie pozwala się zranić pustymi słowami. Zamiast reagować gniewem lub urazą, podchodzi do sytuacji z dystansem i współczuciem. Wie, że ktoś, kto obraża, często nieświadomie woła o pomoc, uwięziony w swoim własnym bólu. Mędrzec także rozumie, że nikt inny nie może określić jego wartości poza nim samym. Wybiera, by nie dawać mocy obelgom i idzie naprzód, nie nosząc ze sobą trucizny cudzych słów. W końcu jego spokój jest wart więcej niż jakakolwiek chwilowa prowokacja. Numer 3.
Nie próbuje przekonać drugiej osoby, że się myli. Kłótnia z kimś owładniętym gniewem lub ignorancją to jak próba gaszenia ognia benzyną. Mędrzec wie, że próba udowodnienia swojej racji może być stratą czasu i energii. Zamiast tego po prostu pozwala sprawie przeminąć. Kiedy ktoś jest emocjonalnie rozpalony, każdy racjonalny argument staje się bezużyteczny. Umysł zamknięty przez dumę lub furię nie jest gotowy na słuchanie, a jedynie na atakowanie. Mędrzec dostrzega, że w takich chwilach nie ma miejsca na prawdziwy dialog. Rozumie, że potrzeba udowodnienia swojej racji rodzi się z ego pragnącego walidacji, a nie z prawdziwej mądrości. Upieranie się przy swojej racji często tylko wzmacnia opór i konflikt. Mędrzec zamiast tego wybiera ochronę swojej energii. Wie, że nie każdy jest gotowy, aby zobaczyć prawdę i że to czas, a nie słowa, jest najlepszym nauczycielem. Zamiast marnować siły na zmianę czyjegoś myślenia, woli dawać przykład swoją postawą, a nie słownymi sporami. Rezygnując z potrzeby przekonywania, mędrzec zachowuje swój wewnętrzny spokój i unika niepotrzebnych starć. Rozumie, że każdy ma swoją własną drogę do nauki i że narzucanie komuś prawdy, której nie chce usłyszeć, to strata czasu. Jego milczenie i opanowanie mówią więcej niż jakakolwiek dyskusja. Numer 4. Nie nosi ze sobą obelgi. Wiele osób zatrzymuje w sobie obraźliwe słowa i odtwarza je w myślach, cierpiąc raz za razem. Mędrzec nie daje zniewadze takiej mocy. Pozwala, by słowa przemknęły jak wiatr, nie pozwalając im zapuścić korzeni w jego umyśle. Uraza rodzi się, gdy przywiązujemy się do obelg, powtarzając je w myślach jak echo, które nie cichnie. To przekształca chwilowe doświadczenie w długotrwałe cierpienie. Mędrzec jednak rozumie, że obelga ma moc tylko wtedy, gdy jest pielęgnowana. Wie, że raz wypowiedzianego słowa nie można cofnąć, ale można je zignorować. Tak jak lustro odbija obraz, ale go nie pochłania. Tak mędrzec pozwala, by obelgi przeszły obok niego, nie pozostawiając śladu. Nie dopuszcza, by negatywna energia innych stała się częścią jego istoty. Zamiast ponownie przeżywać zniewagę i pielęgnować uczucia gniewu czy smutku, praktykuje dystans i wewnętrzny spokój. To nie znaczy, że akceptuje brak szacunku lub udaje, że nic się nie stało, ale raczej wybiera, by nie dźwigać ciężaru złośliwych słów. Wie, że chowanie urazy jest jak trzymanie rozżarzonego węgla, tylko ten, kto go trzyma, się oparzy. Uwalniając się od obelgi, mędrzec chroni swój wewnętrzny spokój i idzie naprzód, nie nosząc zbędnych bagaży.
Numer 5. Nie szuka zemsty. Zemsta to łańcuch, który przywiązuje nas do przeszłości. Mędrzec rozumie, że chęć skrzywdzenia kogoś, kto go obraził, tylko utrzymuje go w niewoli urazy. Woli iść naprzód i pozwolić, by samo życie nauczyło agresora potrzebnej lekcji. Kiedy zostajemy zranieni, pragnienie odwetu może wydawać się nieodparte. Jednak zemsta rzadko przynosi prawdziwą ulgę. Zamiast leczyć ból, przedłuża go, utrzymując ranę otwartą i podsycając negatywne emocje. Mędrzec wie, że odpowiadanie zniewagą lub atakiem tylko tworzy niekończący się cykl cierpienia, bez zwycięzców. Rozumie, że każda akcja ma swoje konsekwencje i że życie z całą swoją mądrością samo wyrównuje rachunki w odpowiednim czasie. Nie jego rolą jest karać czy poprawiać tych, którzy popełniają błędy, lecz chronić swój spokój i iść naprzód. Wybiera odpowiedź pełną obojętności lub współczucia, wiedząc, że najlepsza zemsta to nie pozwolić, by zło innych miało nad nim władzę. Porzucając pragnienie odwetu, mędrzec uwalnia się od ciężaru gniewu i nienawiści. Wie, że prawdziwa siła nie polega na atakowaniu, ale na nieuleganiu negatywnej energii. Jego największym triumfem jest kontynuowanie własnej drogi bez trucizny zemsty w sercu. Numer 6. Nie zniża się do poziomu agresora. Osoba, która obraża, próbuje wciągnąć cię w grę pełną złośliwości i reaktywności. Mędrzec wie, że nie musi uczestniczyć w tej negatywnej energii. Pozostaje wierny swojej godności i nie pozwala, by zniewaga zmieniła jego naturę. Kiedy ktoś atakuje nas słownie, jego celem może być sprowokowanie natychmiastowej reakcji, wytrącenie nas z równowagi i zmuszenie do działania pod wpływem impulsu. Często agresor nie szuka dialogu, lecz chce jedynie wzmocnić swoje ego lub wyładować frustrację. Mędrzec dostrzega ten mechanizm i dlatego odmawia uczestnictwa w tej destrukcyjnej grze. Reagowanie w ten sam sposób może wydawać się formą obrony, ale w rzeczywistości jedynie podsyca konflikt. Odpowiadając zniewagą na zniewagę, człowiek staje się równy swojemu agresorowi i traci nad sobą kontrolę. Mędrzec jednak praktykuje samokontrolę i nie pozwala, by gniew czy duma dyktowały jego działania. Wie, że odpowiadanie obelgą lub werbalną przemocą nie przynosi żadnych realnych korzyści i tylko przedłuża cierpienie. Zachowanie spokoju w obliczu zniewagi nie jest oznaką słabości, lecz wewnętrznej siły. Prawdziwa moc polega na tym, by pozostać wiernym sobie, nie pozwalając, by negatywne emocje innych wpływały na nasze decyzje.
Kiedy mędrzec odmawia zniżenia się do poziomu agresora, pokazuje, że jego wewnętrzny spokój jest cenniejszy niż jakakolwiek prowokacja. Ponadto rozumie, że wiele osób, które obrażają innych, tkwi w swoich własnych wewnętrznych konfliktach. Osoba, która atakuje słownie, często zmaga się z nierozwiązanymi bólami i frustracjami. Mędrzec, zamiast reagować impulsywnie, stara się dostrzec, co kryje się za atakiem i nie pozwala, by cudza negatywność przeniknęła do jego umysłu i serca. To nie oznacza, że akceptuje brak szacunku lub pozostaje bierny wobec niesprawiedliwości. Wręcz przeciwnie, potrafi wyznaczyć granice w sposób stanowczy, ale bez uciekania się do agresji. Prawdziwa mądrość polega na działaniu z rozwagą, wybieraniu swoich bitew i odpowiadaniu z dojrzałością. Kiedy mędrzec odmawia zejścia na poziom agresora, wysyła również potężny komunikat. Nie jestem kontrolowany przez to, co inni mówią lub robią wobec mnie. Mój spokój jest moim wyborem. Ta postawa, oprócz zachowania godności, często rozbraja agresora, który traci zainteresowanie dalszą prowokacją, gdy nie otrzymuje reakcji. Mędrzec rozumie, że życie jest zbyt krótkie, by tracić je na jałowe kłótnie i negatywną energię. Kieruje swoją uwagę na to, co naprawdę ważne, zachowując wolny umysł i lekkie serce. W końcu jego największym zwycięstwem nie jest wygranie sporu, lecz zachowanie spokoju i podążanie swoją ścieżką bez obciążenia negatywnością innych. Numer 7. Nie jest ofiarą siebie. Mądry człowiek nie żałuje zniewagi, jaką otrzymał. Nie stawia się w roli ofiary, bo wie, że to tylko przedłuża jego cierpienie. Zamiast tego przejmuje kontrolę nad swoimi emocjami i idzie dalej. Kiedy ktoś nas obraża, mamy dwie możliwości. Udźwignąć ten ciężar i pozwolić, aby nas definiował, albo po prostu odpuścić i iść dalej. Wiele osób urażonych wpada w cykl użalania się nad sobą, powtarzając w myślach bolesne słowa i na nowo przeżywając upokorzenie. Ten nawyk zamienia przemijającą chwilę w ciągłe cierpienie. Mądry człowiek jednak rozumie, że trzymanie się roli ofiary oznacza oddanie swojej władzy sprawcy. Wie, że nie może kontrolować tego, co mówią inni, ale może kontrolować swoją reakcję. Zamiast gubić się w żalach i urazach, kieruje swoją energię w stronę tego, co naprawdę ważne, swojego osobistego rozwoju i wewnętrznego spokoju. Rozumie, że zniewaga ma moc tylko wtedy, gdy zostanie zaakceptowana.
Tak jak nie jesteśmy zobowiązani do przyjęcia niechcianego prezentu, tak też nie musimy akceptować obraz. Wiktymizm tworzy negatywny stan psychiczny, w którym osoba czuje się bezbronna i niezdolna do przezwyciężenia sytuacji. To podsyca destrukcyjne emocje, takie jak złość, smutek i uraza, utrudniając osobisty rozwój. Mądry człowiek nie wpadnie w tę pułapkę. Obelgi postrzega jako zdarzenia zewnętrzne, które nie muszą mieć wpływu na jego istotę. Twoje szczęście nie zależy od aprobaty innych, a twoja samoocena nie jest zbudowana na słowach innych. Zamiast skupiać się na zniewadze, skupia się na nauce. Zadaj sobie pytanie, co mogę wynieść z tej sytuacji? Jak mogę z tego wyrosnąć? Przemienia doświadczenie w mądrość, ucząc się, jak w coraz dojrzalszy sposób radzić sobie z krytyką i atakami. O jego wartości nie decyduje to, co ludzie o nim mówią, ale to, jak siebie postrzega i jak się zachowuje w życiu. Co więcej, mądrzy praktykują przebaczanie nie ze słabości, ale ze względu na inteligencję emocjonalną. Rozumie, że trzymanie urazy tylko sobie szkodzi. Przebaczenie nie oznacza zgody na obrazę lub pozwolenie, aby się ona powtórzyła, ale raczej uwolnienie się od ciężaru emocjonalnego, jaki może ona ze sobą nieść. Uczy się z doświadczenia, wyznacza granice, gdy jest to konieczne, ale nie nosi w sobie uraz, które wysysają jego energię. Ci, którzy stają się ofiarami, żyją uwięzieni w przeszłości i wciąż na nowo przeżywają swój ból. Natomiast mądry człowiek wybiera teraźniejszość i przyszłość. Wie, że każdy dzień jest nową szansą, aby iść do przodu bez dźwigania niepotrzebnego bagażu. Nie definiuje go to, co przeżył, ale to, co buduje z każdego doświadczenia. Ostatecznie rozumie, że największą mocą, jaką posiada, jest kontrola nad własnym umysłem i emocjami. Decyduje się posiadać własną historię, nie pozwalając, aby był zakładnikiem obelg i złośliwych słów. Twoja siła leży w umiejętności poruszania się naprzód niezachwianie, z godnością i mądrością. Punkt 8. Nie zapomina o współczuciu. Choć może się to wydawać trudne, mądra osoba stara się zrozumieć, co skłoniło drugą osobę do wrogiego zachowania. Zdaje sobie sprawę, że obelgi często pochodzą od osób cierpiących. Współczucie nie oznacza akceptowania przemocy, ale raczej nie pozwala, aby nienawiść przejęła twoje serce. Kiedy ktoś nas obraża, instynktowną reakcją jest uczucie złości lub pogardy. W końcu otrzymywanie agresywnych słów bez wyraźnego powodu wydaje się niesprawiedliwe. Jednakże mądrzy rozumieją, że nikt nie rani innych, nie nosząc w sobie odrobiny bólu.
Rozumie, że za ostrymi słowami często kryją się frustracje, lęki i nierozwiązane traumy. Zamiast żywić urazę, stara się spojrzeć poza słowa i zrozumieć źródło wrogości. Nie oznacza to jednak, że toleruje niesprawiedliwość lub pozwala, aby traktowano go bez szacunku. Mądry człowiek wie, jak nakładać ograniczenia, ale robi to bez nienawiści w swoim sercu. Zdaje sobie sprawę, że odpowiadanie obelgami z większą agresją tylko utrwala cykl bólu i konfliktu. Zamiast tego woli odpowiedzieć spokojem i rozeznaniem, pokazując, że jego wewnętrzny spokój nie może być łatwo zachwiany. Współczucie obejmuje także zrozumienie, że każda osoba znajduje się na innym etapie ewolucji emocjonalnej i duchowej. Niektórzy nie nauczyli się jeszcze w zdrowy sposób radzić sobie ze swoimi frustracjami i wyładowują je na innych. Rozumiejąc to, mądry człowiek unika przyjmowania ataków osobiście. Wie, że wrogość drugiej osoby nie definiuje tego, kim on jest, ale raczej odzwierciedla wewnętrzne bóle i konflikty tej osoby. Praktykowanie współczucia nie jest oznaką słabości, ale siły. Reagowanie ze zrozumieniem, a nie nienawiścią, wymaga większej kontroli emocjonalnej i szerszego spojrzenia na życie. Mądry człowiek nie postrzega zniewagi jako bezpośredniego ataku, ale jako odzwierciedlenie cierpienia drugiej osoby. Rozumie, że nienawiść kwitnie tylko tam, gdzie znajdzie miejsce na rozwój, więc odpowiadając spokojem i empatią, przerywa ten negatywny cykl. Nie oznacza to jednak, że staje się obojętny lub pozwala drugiej osobie na dalsze szkodliwe działania. Wie, że w niektórych przypadkach najlepszą reakcją jest zachowanie dystansu. Współczucie nie wymaga ciągłej bliskości, ale raczej umiejętności niedopuszczenia, aby gorycz osiadła w tobie. Decyduje się przebaczyć nie dlatego, że druga osoba koniecznie na to zasługuje, ale dlatego, że on sam zasługuje na wolność wynikającą z porzucenia ciężaru urazy. Działając ze współczuciem, mądrzy inspirują także innych, aby robili to samo. Twoja zrównoważona postawa może służyć jako przykład pokazujący, że istnieją wyższe sposoby radzenia sobie z konfliktami życiowymi. Rozumie, że świat jest już pełen bólu i że wybierając pokój, przyczynia się do ujednolicenia otaczającego go środowiska. Ostatecznie wie, że prawdziwe zwycięstwo nie polega na walce lub udowodnieniu czegoś, ale na utrzymaniu swojej istoty w nienaruszonym stanie. Nie daje się kształtować nienawiścią do innych i woli postępować lekko. Twoje współczucie nie jest słabością, ale przejawem najgłębszej mądrości, umiejętności spojrzenia poza atak i rozpoznania człowieczeństwa nawet w tych, którzy błądzą. Następnym razem, gdy usłyszysz zniewagę, pamiętaj tę historię i te nauki. Prawdziwa siła nie polega na walce lub byciu zranionym słowami innych ludzi, ale na utrzymywaniu wewnętrznego spokoju niezależnie od tego, co się stanie. Każde przestępstwo, które stanie ci na drodze, jest szansą na rozwój. Możesz zareagować impulsywnie, podsycając konflikt lub wybrać mądrzejszą ścieżkę, gdzie spokój stanie się twoją największą obroną. Kiedy nie chcesz wchłonąć negatywności innych, demonstrujesz poziom dojrzałości, jaki osiągają nieliczni. Zniewaga ma nad tobą władzę tylko wtedy, gdy zostanie przyjęta, a prawdziwy mądry człowiek po prostu pozwala jej przeminąć jak wiatr, który wieje i znika. Pamiętaj, twój pokój nie powinien zależeć od niczyich słów i postaw. Ludzie zawsze będą mieć opinie, niektóre dobre, inne złe, ale nie musisz dźwigać ich ciężaru. Ci, którzy zachowują swoją esencję w nienaruszonym stanie w obliczu przeciwności losu, są tymi, którzy naprawdę opanowują siebie. Cisza, współczucie i stanowczość są o wiele potężniejszą bronią niż jakakolwiek agresywna reakcja. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zastosować mądrość Zen w swoim życiu, udostępnij tę treść i rozpowszechnij tę wiadomość. W końcu prawdziwa siła leży w samokontroli i spokoju. Im więcej ludzi zrozumie tę prawdę, tym lżejszy i bardziej harmonijny stanie się świat. Pielęgnuj w sobie spokój i inspiruj innych, aby robili to samo. Jeśli dotarłeś do końca, napisz: moje serce kocha mądrość. Nie zapomnij nacisnąć przycisku lubię to i kliknąć wideo na ekranie, aby stać się jeszcze mądrzejszym. Zjadłem logo.